Dziesięć butli na półce siadło dziś, dziesięć butli i więcej nie chce być, a jeśli jedna z półki niechcący spadłaby, zostanie dziewięć, jak gdyby nigdy nic. Dziewięć butli na półce siadło dziś, dziewięć butli i więcej nie chce być, a jeśli jedna z półki niechcący spadłaby, zostanie osiem, jak gdyby nigdy nic. Osiem butli na półce siadło dziś, osiem butli i więcej nie chce być, a jeśli jedna z półki niechcący spadłaby, zostanie siedem, jak gdyby nigdy nic. Siedem butli na półce siadło dziś, siedem butli i więcej nie chce być, a jeśli jedna z półki niechcący spadłaby, zostanie sześć, jak gdyby nigdy nic. Sześć butelek na półce siadło dziś, sześć butelek i więcej nie chce być, a jeśli jedna z półki niechcący spadłaby, zostanie pięć, jak gdyby nigdy nic. Pięć butelek na półce siadło dziś, pięć butelek i więcej nie chce być, a jeśli jedna z półki niechcący spadłaby, zostaną cztery, jak gdyby nigdy nic. Cztery butle na półce siadły dziś, cztery butle i więcej nie chce być, a jeśli jedna z półki niechcący spadłaby, zostaną trzy, jak gdyby nigdy nic. Trzy butelki na półce siadły dziś, trzy butelki i więcej nie chce być, a jeśli jedna z półki niechcący spadłaby, zostaną dwie, jak gdyby nigdy nic. Dwie butelki na półce siadły dziś, dwie butelki i więcej nie chce być, a jeśli jedna z półki niechcący spadłaby, zostanie jedna, jak gdyby nigdy nic. Jedna tylko na półce siadła dziś, jedna tylko i więcej nie chce być, a jeśli i ta jedna niechcący spadłaby, nie będzie żadnej, już nie zostanie nic.